Jest środa, 24 maja, minęła godzina 22. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Renata Molenda-Potrykus, czas na losowania. Trwa druga edycja kampanii Wygrywamy, zaczyna się od Wy. Jesteśmy dumni, że po raz kolejny jej ambasadorem został Robert Lewandowski, piłkarz, który swoją karierę rozpoczynał na niewielkim lokalnym boisku. Bo często właśnie w takich miejscach rodzą się wielkie talenty. Jeśli w Państwa okolicy potrzebne jest na przykład boisko albo inny obiekt sportowy czy kulturalny, to zgłaszajcie pomysły, a totalizator sportowy dofinansuje realizację tych najlepszych. Po szczegóły zapraszam na www.gramywygrywamy.pl. A jutro zapraszam Państwa na losowanie najpopularniejszej z naszych gier, czyli Lotto. W puli na główną wygraną może się znaleźć nawet 7 milionów złotych. A jeśli do zakładu Lotto dopłacą Państwo złotówkę, to zagrają o milion złotych w Lotto Plus. W Multi Multi mamy teraz promocję. Od dziś do soboty wszystkie wygrane przy typowaniu 7 liczb są o połowę większe w tej samej cenie. Grając z plusem za maksymalną stawkę mogą Państwo wygrać 330 tysięcy złotych. Zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie 20 liczb. Oto wylosowane liczby: 79, 34, 57, 48, 15, 67, 16, 40, 61, 9, 24, 36, 49, 41, 37, 65, 12, 22, 60, 7. Liczba 7 jest plusem. Tempo wygranych w Mini Lotto nie zwalnia. W tym miesiącu trafiło się już 36 piątek. Wczoraj w Zabrzu i w Warcie padły dwie wygrane, każda warta ponad 174 tysiące złotych. Gratuluję i zapraszam na losowanie.
W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie 5 liczb. Oto wylosowane liczby. 4, 33, 17, 7, 19. Każde losowanie kaskady to nowa pula prawie 300 tysięcy wygrywających losów, ale tylko jeden z nich jest wart ćwierć miliona złotych. Jedna taka wygrana w tym miesiącu już się trafiła. Trzymam kciuki za kolejną. Rozpocznijmy losowanie kaskady. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę. I rozpoczynamy losowanie 12 liczb. Oto wylosowane liczby. 7, 22, 21, 15, 5, 19, 1, 13, 20, 3, 10, 8. We wczorajszym losowaniu Eurojackpot nie padła wygrana pierwszego stopnia, dlatego w piątek do zdobycia będzie 220 milionów złotych. A zasady gry w Eurojackpot są bardzo proste. Typują Państwo 5 liczb z 50 oraz 2 liczby z 12. Życzę celnych typowań i jak największych wygranych. W Ekstra Pensji codziennie do wygrania jest pensja na lata. W zależności od stawki w grze to może być nawet 50 tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Takiej wygranej Państwu życzę i zapraszam na losowanie Ekstra Pensji. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie.
Oto wylosowane liczby. 23, 21, 22, 18, 14. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapensji jest liczba 3. Aż 1 000 000 złotych premii od ręki. Szansę na taką wygraną mają ci z Państwa, którzy zagrają w Ekstrapensję z Ekstrapremią. Wystarczy wybrać maksymalną stawkę gry. Po szczegóły zapraszam na lotto.pl, a już teraz zapraszam na losowanie Ekstrapremii. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. Oto wylosowane liczby. 32, 3, 19, 13, 20. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapremii jest liczba 1. Za nami już wszystkie losowania. Ich wyniki oraz informacje o wygranych będą dostępne na lotto.pl. Na tej stronie zagrają też Państwo w gry Lotto. Warto grać, bo z każdej wydanej złotówki aż 19 groszy totalizator sportowy przeznacza na wsparcie polskiego sportu i kultury. Co roku są to setki milionów złotych. W wieczornym studiu Lotto to wszystko. Zapraszam na jutro na popołudniowe losowania Multi Multi oraz Kaskady. Poprowadzi je Maria Zwierzyńska. Życzę wysokich wygranych, spokojnej nocy. Dobranoc.
Grając w Lotto, odkrywacie moc wygrywania.
A możemy skatepark?
Sami decydujecie. Grajcie w Lotto i zgłaszajcie pomysły na obiekty sportowe lub kulturalne w waszej okolicy. Znów macie szansę. Totalizator sportowy. Wygrywamy. Zaczyna się od wy.